To co, żona rodzi? Trudno.
Wiesz, że żona rodzi, tylko po prostu sprawy rodzinne, co nie? Takie trochę.
Trudne sprawy. Tu już się wczytałeś?
Tak, ja już jestem, koło ciebie stoję.
To czekaj, ja już biegnę do ciebie. Tu, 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 na prawo, na prawo. Tu.
Widzę.
Chodź. Biegniemy w tamtą stronę. Dwa kilosy niecałe.
Gdzie dokładnie biegniemy?
Na lotnisko. Czekaj chwilę, chcę obczaić mapę.
Teraz zjem może za ten czas, co? Mhm, nie mam co do jedzenia. W backpacku też nie mam.
Ja mam jedną rzecz.
Mogę od ciebie wziąć?
No, ale nie M R Baga.
Hmm. Czekaj, zrobimy tak. Teraz wezmę ten magazynek, tylko sobie zjem, dobra? Znaczy granata wziąłem przez przypadek, kurwa. Hmm. Gdzie to jest? Zjem. Nabój Stanach S D. Dobra.
Oj. Jak chcesz strzelać do zombie, to z naboi S D właśnie. Panaga. Tutaj chwilę. Tutaj po... Wziąłem, wywaliłem ten pistolet z tłumikiem. Dobra, biegniemy, chodź.
Really, teraz musiało mi się światło zepsuć.
Tutaj chwilę.
Czekaj, mam. Hm, nie mogę na razie ten.
No.
Zmienić magazynko.
Chodź. Biegniemy. Krolem się zmienia. Tam masz. To nie może być w plecaku.
Tu przez tą drogę. Dobra, już wiem jak. Na mapie. Czemu ty mi w plecaku grzebiesz?
Nie grzebie.
Myślałem, że jak plecak otwierałeś.
Ale burzowa. Pogoda.
To.
Pogoda taka.
A. O, piorun był po lewej.
Nie widziałem. Miałem za drzewem.
No ja się akurat rozglądałem. To, że gonią nas zombie, to się nie przejmuj. Biegniemy do tej białej tej stodółki. Tam do chlewni. W sumie to chlewnia.
Paliwo się nie przyda, co nie? Na razie.
Nie. I Enfield.
Niezbyt mi się przyda.
Siekiera to wezmę. Winchester. Pistolet.
Jaki?
Walter. Tu jest kolejny.
T trzydzieści osiem.
To tam jest więcej magazynków do niego.
Ale i tak mam swojego dziewięćset, tysiąc dziewięćset jedenaście. Mogę wsiąść?
Siadaj, siadaj no.
Yy, nie mogę wsiąść.
Miejsce tylko dla jednego w takim razie. Jest tu coś? Uważaj, bo cię przejadę. Chodź.
Nie ma nic.
Dobra. Wyskocz. Nie w tą stronę.
No gdzie teraz?
W lewo. Tutaj droga powinna być.
Powinno. Jest. W naszym, w naszej lewej stronie.
To dobrze.
Stanie się błyskać. Już, na jaki kanał ty, Krzysiek, wrzuciłeś ten, ten?
Na ten nowy.
Jaki?
Mister Księdzu.
Aha.
Siemanko.
To wszedł. Jongun?
Nie. Co ty tylko myślisz, że Dżongu mnie ogląda?
Tak!
On dzisiaj sam robi streama.
Co?
On dzisiaj sam robi streama.
Tak? Serio?
No?
Nie reklamuj go. Jesteśmy prawie na miejscu.
Prawie.
No. Idziemy najpierw w miejsce, gdzie jest broń, czy idziemy, żeby móc umrzeć?
Tam, gdzie jest broń. <laughs>
Dobra, to dawaj tutaj w te drzewka. Na lewo, bo... A. Ten krzak. Muszę zrobić jedną rzecz. Chciałem go zabić. Jeść. Jeszcze napiję.
To pij, pij, pij.
Bym chciał jeszcze raz gryźć. Nie, tu się zmieniało to. Na F C się zmieniło. Dobra. To chodź.
Na kucaku.
To już idę, idę, idę.
Rozglądaj się. Uważnie się rozglądaj. Jeżeli zobaczysz, nawet jeżeli będziesz miał przypuszczenie, że to może być zombie, to od razu krzycz. Stań przy tym świerku i popatrz chwilę na lotnisko. A tam zombie nie widać.
Wezmę lornetki, zobaczę. Nie widać zbytnio.
Dobra, chodź tu do mnie. Gdzie ty jesteś?
No koło ciebie.
Chodź. Dobra, wyprostuj się. Bo tutaj, aby jak najszybciej przebiec. Stąd gości zdejmowałem, którzy tam łazili na lotnisku. Chwilę. I V. Dobra. Chodź. Co ty jeszcze wyciągasz?
Chcę coś sprawdzić.
Ja sprawdzałem, czy tam nie ma samochodu jakiegoś, ale nie widać.
Gdzie jesteś? Aha, tam. Dobra.
Ja na ile strzałów bym cię zabił?
Spadaj.
Teraz Krzysiu tak, chodź tu. Pełna spina, nie? Jeżeli zobaczysz kogoś,
To od razu spierdalać.
to strzelaj. Nie spierdalać, tylko strzelać. Po cichutku, na kucaku.
Ta co jest w DayZ?
To.
Mapa.
Czernoruś. Bo do DayZ są różne mapy.
Ale to jest podstawowa.
Nie idź tam! Tam jest zombie po lewej.
Chodź tu blisko mnie najlepiej, jakbyś chodził. Bo jeżeli zobaczę kogoś, kto nie będzie gdzieś blisko mnie, to będę strzelał, nie?
Jestem za tą. Kawałek.
Dobrze.
Zombie za tą biegł.
Dobra. Dobra, chodź. Cio, chodź tu, w choinki.
Helikopter.
No naprawdę? Gdzie ty jesteś?
Jestem z tyłu tego. DayZ Overwatch. Ten tyłu cholinki.
Ja jestem w takim baraku.
Ja już wiem, w którym. Dobra, ja zaraz tam będę.
B D. Mam dać ci ciekawą broń na celownik taki.
Dobra. Fuck! Zombie mnie wyrzucił. O, ten.
Tam jest broń w ostatnim, albo w przedostatnim jeszcze.
Ostatnim jest broń. I to jest Halo G L. L osiem, L osiemdziesiąt pięć, A dwa. Brać go?
No bierz jak chcesz.
Kurde, nie mamy krwi. Powiedz, że masz krew.
Chyba w plecaku nie mam. A co?
Ja prawie leżę.
Aha. No to nieźle.
No takie, tylko widziałeś, ile mnie zombie goniło?
Nie?
No to wszystkie, które tu były, to sobie zobacz. Kogo tu przywiało?
Nie wiem.
Dzień dobry.
Chodź, Krzysiek.
Zmieniłem sobie broń.
Cześć. Co robią moje koledzy?
Jezu! Carpen! Gdzie ty poszłeś?
No co?
W którą stronę?
No prosto, tak w prawo odbiłem trochę. No widzę cię.
No, ja już też krwawię.
To wbiegnij może do tego z powrotem już, jak tak. Ja wbiegam do tego z powrotem. Uważaj, bo tu dwa zombie są.
No, ale się schowam, to i tak to nic nie da.
Do... No to... Mówię, biegnij tu, gdzie byliśmy.
Biegnę z powrotem.
Chodź tu. Biegaj się, bandażuj.
No, gier szybciej. Mówisz? Dobra.
To.
Masz sikierę, żeby zrobić ten knif?
Mam. To?
To chodź tutaj do tego ostatniego, muszę wymienić sobie Wilda na tego, na hola. A potrzebuję sikiera. Do tego.
Masz. Leży tu.
Albo i nie.
<laughs> Fajny kawał.
Jaki?
Chodzi Jasiu do taty i mówi.
Fajnie, wyrzuciłeś broni wszystkie magazynki.
Czekaj.
Jasio przychodzi do taty i mówi. Tato, jak ja się znalazłem na świecie? A bocian cię przyniósł. Tato, byś się wstydził. Mamy taką piękną mamę, a ty pieprzyłeś bociana.
Ha, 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 ha.
Możesz sobie wziąć sikierę.
Seriously.
Ej, ja bym chciał zrobić coś takiego. Open backpack, to wyrzucić. To zostaw tam. Ej.
O kurde, ile broni.
A K. Back.
Lol.
Tu masz jeszcze jeden magazynek do Stanaga.
Wiem, wiem. O, teraz działa.
Chodź, idziemy.
Drugie światło. Czekaj, już biorę do plecaka.
Idziesz?
Cze... Kurwa mać, pierdolone.
Co ty bierzesz?
Macisko.
Chyba
Krzysiek.
Naboje do Stanaga.
Co ty chcesz?
Do plecaka chcę wziąć.
To ile ty tych naboi potrzebujesz? Ile ty masz magazynków? Jak i tak nie strzelasz?
Czego się na niego drzesz?
Tu weź se, weź se może skorpiona, co?
Wystarczająco. Nie.
Tu leży. To jest broń krótka.
I po co? Mam pistolet.
Chodź, chodź, idziemy.
I tak szybko zginiemy i tak.
Chodź.
Jeśli kiedykolwiek jadłeś chleb, kliknij lubię to. Kliknę. Hardkorowy. Lol no.
I have so fucking great idea, great idea, Krzysiu. Jak chcesz, to tam się wróć, tam gdzieś leżał Dragunow. Będziesz mógł sobie posnajpić.
E, tam nie chce mi się.